Grzegorz Lipski po zwycięstwie na gali MMA Pankration we Włodawie. Cześć, Grzesiek.
Cześć, witam wszystkich.
No powiedz przede wszystkim, szybkie zwycięstwo. Spodziewałeś się w ogóle czegoś takiego?
To znaczy, no, spodziewam się zwycięstwa, tak? Czy zwycięstwo jest zwycięstwo, czy jest w ciągu pierwszej minuty, czy po trzech rundach. Znaczy nie za... No wiesz co, byłem przygotowany na ten scenariusz, tak? Przerobiłem go na treningu w sparingach z Arbim Nachaczkajewem. Dokładnie ten schemat przerabialiśmy na treningu, że zostanę obalony i będę kończył albo trójkątem nogami, albo dźwignią na łokieć. No i widać, że to się sprawdziło, udało się.
W twoim przypadku myślisz, że doświadczenie też odegrało kluczową rolę?
No tak, no Marcin popełnił błąd, to taki, wiesz, no błąd no niewybaczalny, tak, na takim poziomie, znaczy no nie jakimś wielkim poziomie, natomiast nawet na takim poziomie, no zostawił rękę strasznie, tak, no grzechem było tego nie wykorzystać, szczerze powiedziawszy.
Słuchaj, co do przygotowań, wszystko poszło po twojej myśli, czy coś było tam nie tak?
To znaczy, no przygotowałem się w klubie K1 z Pawłem Latało, z racji tego, że moje obowiązki zawodowe nie pozwoliły mi trenować w moim macierzystym klubie w Herkulesie Łęczna. Pozostawałem w kontakcie z Norbertem Piskorskim, z moim głównym trenerem, natomiast w cały okres przygotowawczy wszedłem z Pawłem Latało i z sparring partnerem Arbim Nachaczkajewem.
Powiedz, już nie wiem, czy kilka razy, ale wspominałeś o zakończeniu kariery. Powiedz, no teraz jak to będzie wyglądać po takim zwycięstwie? No, czy zobaczymy cię jeszcze w klatce?
Zresztą ja już chyba skończę z tymi deklaracjami, tak, bo potem sam się łapię, że robię się już śmieszny z tym kończeniem, powrotami, tak. Wiesz, no jest moja pasja, tak, no będę żył, po prostu zobaczę, co będzie. No jest w Lublinie w TFL świetna gala, Jacek Sarna robi już takie eventy, że jeżeli się odezwie, przeanalizuję, prawda, jakoś, ale nie składam deklaracji, nie wiem, naprawdę nie wiem. No, wrócę do domu, pocieszę się tym zwycięstwem, jutro pojadę do pracy, tak, i
Powiedz w ogóle, jak podobała ci się ta gala we Włodawie? No pełny amfiteatr, chyba było fajnie.
wiesz, taki klimat fajny, tak, bo pierwszy raz na zewnątrz walczyłem. No tak, taki specyficzny. Naprawdę fajnie, fajnie było, fajnie.
Okej, następna gala TFL właśnie wspominałeś już niedługo. Jeśli będzie dobra oferta, myślisz, że wystąpisz w no, tak krótkim czasie?
Wiesz, no nie wiem, no trzeba by to przeanalizować, tak. Naprawdę muszę się z tym przespać, nie wiem. Nie wiem, nikt jeszcze nic nie było propozycji, tak, także dopóki jakby nie ma jakichś rozmów, to też jest bezprzedmiotowa rozmowa, tak, o jakichś planach.
Czyli teraz już żadnych deklaracji nie będzie.
No nie, na pewno nie.
Dobra, z mojej strony to wszystko. Jeśli chcesz komuś podziękować, pozdrowić.
Chciałem tak, bo ta walka to jest dla jednego z trenerów, którego nie ma już wśród nas, tak, a wielokrotnie z nim się przygotowałem do różnych swoich walk, stał w moim narożniku Piotrek Ceglarski, którego niestety już kilka miesięcy temu odszedł od nas i to jest, Piotrek, to jest dla ciebie, tak? Wiem, że patrzyłeś na mnie, trzymałeś kciuki, także to dla ciebie.
Dzięki wielkie.